Gdyby mądrość mogła ocalić człowieka przed nim samym, Salomon byłby nieśmiertelny. Przez lata był wychwalany jako najmądrzejszy król, jaki kiedykolwiek istniał. Jego inteligencja przyciągała władców z odległych krain, jego bogactwa wydawały się niewyczerpane, a jego imperium było żywym odzwierciedleniem boskiej obietnicy. Jednak teraz, w cichych korytarzach swego złotego pałacu, wielkość jego panowania wydaje się tak krucha jak płomień świecy na wietrze. Dni chwały minęły. Mury świątyni, którą zbudował dla Boga, wciąż stoją niewzruszone, ale serce jego królestwa jest popękane, podobnie jak jego własny duch. Nad nim unosi się niczym złowroga chmura przepowiednia. Jego ród nie będzie panował w jedności, jego królestwo zostanie podzielone, a imię Salomona, niegdyś synonim mądrości, będzie pamiętane również przez pryzmat jego upadku. W ostatnich dniach swego życia król zmaga się z pytaniami, na które nawet cała jego inteligencja nie potrafi odpowiedzieć. Co by było, gdybym wybrał inną drogę? Czy wciąż jest czas, by odmienić swój los? A może moja historia została już zapisana w piaskach czasu, czekając jedynie na wiatr, który zdmuchnie ją w zapomnienie? Monarcha, który z mądrością rozstrzygał spory swego ludu, teraz staje przed najtrudniejszym sądem własnym. A prawda jest taka, że nawet najmądrzejszy człowiek na świecie nie ucieknie przed konsekwencjami swoich wyborów. Upadek królestwa i spóźniona skrucha. Salomon, wielki król Izraela, niegdyś znany ze swej mądrości i wspaniałości swojego panowania, teraz w jesieni życia widzi, jak jego królestwo chyli się ku upadkowi. To, co kiedyś było kwitnącym narodem, bogatym zarówno materialnie, jak i duchowo oddanym Panu, dziś leży w ruinie, a dusza Izraela rozpada się pod ciężarem własnych grzechów. Refleksja nad losami Salomona skłania do głębokiej zadumy i niesie ważną lekcję o wyborach i konsekwencjach naszych czynów. Choć został obdarzony boską mądrością, jego pogoń za bogactwem, władzą i zagranicznymi sojuszami oddaliła go od pierwotnego celu jego panowania. Historia Salomona jest przestrogą, że niezależnie od tego, jak wielkie błogosławieństwa posiadamy, musimy zawsze trzymać się tego, co prawdziwe i co łączy nas z wyższym celem. Teraz chcę poznać Twoją opinię. Jak ta historia do Ciebie przemawia? Zostaw komentarz poniżej, a jeśli chcesz więcej dyskusji na takie tematy, zasubskrybuj kanał. W swej starości Salomon patrzy na chaos, jaki spowodowały jego własne rządy. Świątynia, którą zbudował z tak wielką gorliwością, zdaje się być daleka w jego myślach, przyćmiona przez ołtarze wzniesione dla obcych bogów. Uświadamia sobie, że pozwalając, by jego życie zostało zdominowane przez polityczne sojusze oraz nieustanne dążenie do władzy i przyjemności, skorumpował samo serce Izraela. Królestwo, które niegdyś kwitło pod jego rządami, teraz legło w ruinie, duchowo zagubione i politycznie osłabione. Salomon czuje ciężar własnej słabości. Nie jest już młodym królem pełnym obietnic, lecz starcem, który widzi siebie w ruinach swojego imperium. Ogarnia go głęboki smutek, melancholia znana jedynie tym, którzy w pogoni za chwałą zatracili to, co naprawdę ważne.
Chwała jego przeszłości, jego osiągnięcia i mądrość teraz wydają się puste wobec zniszczenia, jakie sprowadził. Jego skrucha, wcześniej odległa, teraz jest przytłaczająca, lecz także spóźniona. Wątpliwość zaczyna drążyć jego duszę. Czy wciąż istnieje droga powrotna? Czy na tym etapie życia może jeszcze odnaleźć odkupienie? W swej samotności Salomon wraca myślami do chwil, gdy otrzymał dar mądrości, gdy przypowieści wypływały z jego umysłu, a jego przywództwo uważano za błogosławieństwo dla narodu. Przypomina sobie moment, gdy prosił Boga o mądrość zamiast bogactwa i władzy, i jak wówczas jego wiara była niezachwiana. Teraz jednak patrzy z goryczą na to, jak ta sama mądrość została przysłonięta przez żądzę władzy, pogrążenie w rozkoszach i wpływy, które oddaliły go od prawej drogi. To, co mogło być dziedzictwem czystości i oddania, stało się ciężarem błędów i przewinień. Świadom swych grzechów, Salomon stara się przypomnieć sobie słowa własnego serca, lekcje, które spisał w swoich przypowieściach i w księdze Koheleta. Pisał o krótkości życia, o marności rzeczy doczesnych i o bojaźni Bożej jako początku mądrości. A jednak sam odszedł od tej mądrości, uwikłany w próżność wspaniałego panowania i pragnienie zaspokojenia własnych żądz. Ironia losu jest dojmująca. Człowiek, który pisał o wartości pokory i bojaźni Bożej, teraz sam jest od nich daleki. Skrucha, którą odczuwa, jest głęboka, ale także skomplikowana. Wie, że zło już się dokonało i że królestwo, którym rządził z taką władzą, powoli się rozpada. Izrael, który za jego panowania był potęgą, teraz jest podzielony. Lud, który niegdyś go czcił, teraz jest rozbity i pełen nieufności, a oznaki niepewnej przyszłości widać na każdym kroku. Salomon wie, że jego dziedzictwo będzie pamiętane bardziej przez pryzmat błędów niż osiągnięć. Jednak nawet w obliczu rozpaczy coś w nim wciąż wierzy w Boże miłosierdzie. Przypomina sobie obietnice, które Bóg złożył Dawidowi, jego ojcu, że ród Izraela przetrwa i że Bóg nigdy nie opuści swojego ludu. Skrucha Salomona, choć spóźniona, jest szczera, a on sam szuka w słowach proroków i wspomnieniach młodości ostatniej szansy na pojednanie. Czy to możliwe, że Boża łaska może jeszcze przywrócić choć część tego, co zostało utracone, tak jak Salomon, i ty możesz odnaleźć odkupienie, bez względu na to, jak daleko czułeś się od Pana. W chwilach słabości i zwątpienia można odbudować swoje serce, a wraz z nim swoją wiarę. Nie pozwól, by czas upłynął, nie szukając tej przemiany. Wznieś świątynię swojej skruchy już teraz i pozwól, by Boże miłosierdzie dotknęło twojego życia, zanim będzie za późno. Pan czeka na twój powrót. Może warto zrobić pierwszy krok już dziś. Zdrada i utrata zaufania. Salomon, król, który niegdyś był czczony za swoją mądrość i sprawiedliwość, teraz znajduje się u szczytu swego upadku nie tylko jako władca, ale także jako człowiek. Dni jego chwały wydają się odległe, a zaufanie, jakim darzył go lud Izraela, zostało podważone przez ciężar jego własnych decyzji i rosnące niezadowolenie społeczne. On, który kiedyś był symbolem mądrości, teraz postrzegany jest jako słaby monarcha, niezdolny do utrzymania jedności swojego królestwa. Luksus i bogactwa zgromadzone w czasie jego panowania, które początkowo były powodem dumy i dobrobytu Izraela, stały się nie do udźwignięcia. Wysokie podatki, nałożone w celu utrzymania przepychu imperium, bezpośrednio wpłynęły na życie ludzi. Reformy niezbędne do utrzymania stabilności finansowej doprowadziły do jeszcze większego obciążenia podatkowego, co wywołało głębokie niezadowolenie wśród plemion Izraela. Ci, którzy kiedyś wychwalali jego mądrość, teraz obwiniali go za swoje codzienne trudności. Elita, która czerpała korzyści z bogactwa zgromadzonego podczas jego rządów, zaczęła podważać jego zdolność do przewodzenia, a nawet robotnicy, niegdyś lojalni i pełni szacunku, zaczęli się buntować. W najbliższym otoczeniu króla zdrada zaczęła rozprzestrzeniać się niczym cicha choroba. Jego najbliżsi doradcy, którzy niegdyś byli jego powiernikami i przewodnikami, teraz się od niego oddalali. Mądrość, którą Salomon miał w tak wielkiej obfitości, przestała być widoczna. Jego osądy, dawniej niepodważalne, stawały się coraz bardziej niepewne. Rozmowy, które kiedyś były pełne klarowności i rozwagi, teraz naznaczone były wątpliwościami. Niektórzy z jego dawnych doradców, obawiając się o własne bezpieczeństwo i dostrzegając rosnącą słabość Salomona, zaczęli szukać sojuszy z frakcjami, które w przyszłości mogłyby przejąć władzę nad królestwem. Lojalność, która niegdyś była fundamentem jego rządów, stała się rzadkością. Jednak zdrada nie ograniczała się jedynie do doradców. W samym pałacu chaos przybierał jeszcze bardziej okrutną formę. Salomon, którego liczne żony i konkubiny były symbolem jego wielkości, teraz znalazł się w centrum intryg i walk o sukcesję. Wiele z jego żon, żądnych władzy, knuło za kulisami, wspierając swoich synów w walce o koronę. To, co kiedyś było rodziną pełną politycznych sojuszy i umów, teraz stało się polem bitwy, gdzie napięcia między kobietami Salomona i jego synami osiągnęły punkt kulminacyjny. One, które kiedyś były jednością dla celów politycznych, teraz stały się bezlitosnymi rywalkami, gotowymi na wszystko, by zapewnić swoim dzieciom tron. Król, który niegdyś był niezrównanym sędzią, zdolnym do rozróżnienia prawdy dzięki boskiej mądrości, teraz nie potrafił już rozstrzygnąć, który z jego synów zasługiwał na objęcie tronu. On, który kiedyś rozwiązał słynny spór dwóch matek o dziecko, teraz nie był w stanie osądzić charakteru własnych potomków. Każdy z jego synów miał swoje zalety i wady, a niepewność co do tego, który z nich jest godny nosić jego dziedzictwo, nie opuszczała jego myśli. Byli tacy, którzy obietnicami władzy próbowali przypodobać się królowi, manipulując nim słodkimi słowami i fałszywymi oznakami lojalności. Ale Salomon wiedział w głębi serca, że zaufanie zostało utracone. Ciężar zdrady nie pochodził jedynie z intryg wokół niego. Sam zaczął wątpić we własną zdolność do osądu i rządzenia. Jak mógł być tym mędrcem, który niegdyś mógł podzielić dziecko między dwie matki, jeśli teraz nie potrafił dostrzec prawdy wśród własnych synów, rywalizujących o tron? Człowiek, który był wzorem sprawiedliwości i posiadał boską wizję władcy, teraz czuł się ślepy wobec intryg, które rozgrywały się wokół niego. Pustka, jaka zrodziła się w jego duszy, była namacalna, a jego pewność siebie, kiedyś niezachwiana, stopniowo znikała. Salomon zaczynał rozumieć, że prawdziwa samotność polega na tym, że bez względu na to, jak bardzo się starał, nie mógł już nikomu ufać. Serce króla było rozdarte, a on sam był uwięziony między dawną wielkością a brutalną rzeczywistością swojego upadku. Nie ufał już swoim żonom, których osobiste interesy były oczywiste, ani swoim synom, którzy postrzegali koronę jako nagrodę do zdobycia za wszelką cenę. Jego doradcy, dawniej wierni, teraz byli jedynie cieniami przeszłości, a naród, który budował z takim oddaniem, rozpadał się na jego oczach. Królestwo Salomona, niegdyś zjednoczone i kwitnące, teraz się rozpadało. Wiedział, że zbliża się koniec jego drogi, ale utrata zaufania zarówno do swoich poddanych, jak i do samego siebie była dla niego cięższym brzemieniem niż jakakolwiek klęska militarna. Król, który niegdyś symbolizował mądrość i sprawiedliwość, teraz stał się bezradny wobec sił, które sam uwolnił. Ciężar zdrady był nie do zniesienia, a upadek jego panowania wydawał się nieodwracalny. Salomon, samotny i zagubiony, zastanawiał się, czy kiedykolwiek będzie mógł odzyskać utracone zaufanie, czy też zostanie zapamiętany jedynie jako król, który zawiódł. Pałac Salomona, niegdyś symbol wielkości Izraela, teraz wydawał się raczej pomnikiem jego upadku. Korytarze, które dawniej rozbrzmiewały krokami doradców, mędrców i zagranicznych ambasadorów, coraz częściej pogrążały się w ciszy. Gobeliny sprowadzone z Fenicji nadal wisiały na ścianach, a złote mozaiki odbijały światło pochodni, ale żaden blask złota nie mógł ukryć ciemności, która osiadła w jego sercu. Siedząc na swym tronie z kości słoniowej, król godzinami trwał w milczeniu, pogrążony w myślach. Jego broda, teraz już siwa, opadała na pierś, a oczy, niegdyś przenikliwe i pełne życia, były przyćmione wiekiem i ciężarem żalu.
W umyśle wciąż powracały wspomnienia dni chwały, kiedy jego mądrość budziła respekt i podziw, gdy królowie i królowe przybywali z odległych krain tylko po to, by usłyszeć jego słowa. Królowa Sabei była świadkiem szczytu jego potęgi. Opuściła Jerozolimę zachwycona, oczarowana jego bogactwem i inteligencją, niosąc wieści o królu pobłogosławionym przez Boga. Ale czas, jak zawsze, był nieubłagany. Z biegiem lat dostatek przerodził się w nadmiar, mądrość w pychę, a bojaźń Boża została stopniowo zastąpiona fałszywym poczuciem nietykalności. Salomon zaczął pozwalać sobie na drobne ustępstwa. Początkowo były to jedynie umowy dyplomatyczne, strategiczne małżeństwa z zagranicznymi księżniczkami w celu zabezpieczenia sojuszy. Później pojawiły się świątynie poświęcone bogom tych kobiet. To, co zaczęło się jako gest polityczny, szybko przerodziło się w coś więcej. Serce Salomona oddaliło się od tego, który uczynił go wielkim. Konsekwencje były nieuniknione. Lud, widząc swojego króla oddającego cześć obcym bogom, zaczął kwestionować wiarę, która stanowiła fundament Izraela. Kult Pana, niegdyś centralny w życiu narodu, został wyparty przez pogańskie rytuały, ofiary dla cudzoziemskich bóstw i festiwale, które wcześniej były nie do pomyślenia w Jerozolimie. Prorocy napominali króla, kapłani błagali go, by powrócił do pierwotnego przymierza, lecz Salomon, zaślepiony blaskiem własnego bogactwa, zignorował ostrzeżenia. Teraz, w starości, każda z tych decyzji powracała do niego niczym widmo. W swojej prywatnej komnacie trzymał w rękach zwój z własnymi słowami zapisanymi przed laty. Bojaźń pańska jest początkiem mądrości. Jakże ironiczne. On, najmądrzejszy z ludzi, zaniedbał źródło swojej mądrości. Słowa, które nauczały pokolenia, teraz rozbrzmiewały w jego umyśle niczym oskarżenie. Wiedza bez posłuszeństwa była jedynie marnością, a Salomon, który poświęcił życie na zgłębianie tajemnic świata, zawiódł w tym, co najważniejsze, zrozumieniu sensu własnej egzystencji. Wieści o buntach i narastającym niezadowoleniu codziennie docierały do pałacu. Plemiona szemrały, książęta spierali się o sukcesję, a generałowie poddawali w wątpliwość stabilność królestwa. Lud, niegdyś zjednoczony pod jego panowaniem, teraz się dzielił, rozczarowany ciężarem podatków i korupcją przywódców. Dobrobyt, który zbudował, rozpadał się na jego oczach, a przepowiednia, którą usłyszał, nie dawała mu spokoju. Jego królestwo miało zostać podzielone, a jego syn nie zdoła utrzymać tronu Izraela. Król z trudem podniósł się, opierając się na berli. Ciężar wieku i żalu sprawiał, że każdy krok stawał się wyzwaniem.
Podszedł do pałacowego balkonu i spojrzał na miasto poniżej. Świątynia, jego największe dzieło, nadal wznosiła się w swej majestatycznej chwale, ale na jak długo? Salomon poczuł ucisk w piersi. Poświęcił to miejsce Panu, a teraz obawiał się, że jego imię zostanie wymazane z historii.
Co mógł jeszcze
Jeszcze zrobić? Czy człowiek, nawet król, mógł uciec przed konsekwencjami własnych decyzji? Jego serce pragnęło odkupienia, ale umysł podpowiadał mu, że jest już za późno. Głosy proroków, szepty spiskowców i echa jego własnej przeszłości splatały się w cichą burzę. Salomon, człowiek, który kiedyś zgłębił tajemnicę istnienia, teraz nie potrafił znaleźć odpowiedzi na najboleśniejsze pytanie ze wszystkich. Czy zostanie zapamiętany jedynie jako kolejny król skazany na zapomnienie? Król, który niegdyś był kochany i szanowany, teraz przez wielu swoich poddanych, a nawet bliskich, był postrzegany jako słaby. Wysokie podatki, które nakładał, aby utrzymać swoje luksusowe imperium, wywołały niezadowolenie ludu, a wielu obwiniało go za swoje trudności. Nawet najbardziej lojalni doradcy zaczęli się od niego odsuwać, dostrzegając, że król nie miał już dawnego wglądu w sprawy państwa. W samym pałacu intrygi nabierały mocy. Niektóre z jego żon knuły przeciw niemu, faworyzując własnych synów w walce o sukcesję. Salomon nie wiedział już, komu ufać. Ten, który kiedyś sprawiedliwie rozsądził spór dwóch matek o dziecko, teraz nie był w stanie osądzić, który z jego dziedziców był godny przejąć jego dziedzictwo. Niezadowolenie nie panowało jedynie wśród pospólstwa. Szlachta i wojskowi, dawniej lojalni wobec króla, szeptali o jego słabości. Jeroboam, młody i utalentowany dowódca, zaczął zyskiwać poparcie niezadowolonych. Był charyzmatyczny, przebiegły i cieszył się wsparciem tych, którzy widzieli w nim szansę na zmianę. Salomon zbyt późno dostrzegł zagrożenie narastające w jego własnym królestwie. Gdy próbował działać, proroctwo już się wypełniało. Jeroboam uciekł do Egiptu, gdzie znalazł schronienie u faraona, czekając na odpowiedni moment, by powrócić. W pałacu król toczył inną bitwę, nie na polach bitew, lecz we własnym domu. Jego obce żony, dostrzegając jego słabość, manipulowały wydarzeniami na swoją korzyść. Każda z nich pragnęła zapewnić tron swojemu synowi, a intrygi rozprzestrzeniały się po królewskich korytarzach. Zmęczony i rozczarowany Salomon widział, jak jego imperium rozpada się nie tylko pod wpływem sił zewnętrznych, ale i przez zdradę tych, którzy byli mu najbliżsi. Król, który niegdyś znał wszystkie odpowiedzi, teraz był otoczony pytaniami bez odpowiedzi.
Zaufanie, na którym zbudował swoje królestwo, rozpływało się jak piasek na wietrze, pozostawiając go samego w labiryncie własnych decyzji. Słowa proroka Achiasza dźwięczały w umyśle Salomona niczym nieuchronny wyrok. Pamiętał przymierze, które Bóg zawarł z jego ojcem, Dawidem, i obietnicę, którą sam otrzymał. Jeśli pozostanie wierny Bożym przykazaniom, jego królestwo przetrwa na wieki. Teraz jednak ta obietnica zamieniała się w klątwę. Proroctwo było jasne i nieubłagane. Z powodu jego bałwochwalstwa i odejścia od prawdziwego Boga, Izrael zostanie podzielony po jego śmierci. Tylko część królestwa pozostanie w rękach jego syna Roboama, podczas gdy pozostałe plemiona przypadną innemu władcy. Wspaniałe królestwo, które Salomon zbudował dzięki swej mądrości i bogactwu, miało się rozpaść niczym zamki z piasku pod naporem wzburzonego morza. Król odczuwał ciężar nieuchronności. Czy mógł postąpić inaczej? Czy było jeszcze miejsce na zmianę wyznaczonego losu? U schyłku życia odpowiedzi, które kiedyś płynęły z jego ust z łatwością, teraz gubiły się w gorzkiej ciszy zwątpienia. Salomon, osłabiony chorobą, czuł ciężar zarówno lat, jak i mądrości, która teraz wydawała się pusta. Długie lata panowania, naznaczone nieustannym dążeniem do bogactwa, władzy i wiedzy, wydawały się teraz niczym więcej niż daremnym i bezcelowym poszukiwaniem. Spoglądając na synów zgromadzonych wokół niego, patrzących w przyszłość Izraela, wiedział, że jego koniec jest bliski. Czuł, że słowa, które miał wypowiedzieć, będą ostatnim śladem jego istnienia. Pałac spowity był ciszą, nadając tej chwili niezwykłą doniosłość. Salomon zażądał obecności wszystkich swoich synów, doradców, książąt i przywódców ludu. Nie chciał, by to przemówienie było jedynie kolejną polityczną instrukcją czy słowami króla, który obawia się utraty kontroli. To była refleksja człowieka, który przez całe życie dążył do wszystkiego, co świat miał do zaoferowania, ale teraz patrzył na to wszystko innymi oczami, oczami przepełnionymi żalem i zadumą. Siedząc na tronie, ze zmęczoną postawą, zaczął mówić. Sala, która niegdyś rozbrzmiewała echem jego potęgi, teraz zdawała się być pustym miejscem, odbijającym słowa człowieka, który czuł się maleńki wobec losu, którego nie mógł już zmienić. Synowie moi, przywódcy Izraela, wysłuchajcie mnie, zaczął, głosem drżącym nie z powodu słabości, lecz z powodu gorzkiej, przeżytej mądrości. Jako młodzieniec pragnąłem zdobyć świat. Poszukiwałem bogactwa i władzy, jakby były one kluczami do szczęścia. Byłem człowiekiem, który posiadał więcej niż ktokolwiek inny, człowiekiem, który wiedział więcej niż ktokolwiek inny.
Ale dziś, patrząc wstecz, widzę, że wszystko to nie ma znaczenia. Nic z tego nie wypełniło pustki, którą czułem w najgłębszych zakamarkach duszy. Cisza była absolutna, a oczy wszystkich utkwione w nim, oczekując na to, co miało nastąpić. Salomon, król niegdyś tak czczony, teraz przemawiał z ciężarem, który tylko starość i żal potrafią dźwigać. Marność nad marnościami, powiedział niemal szeptem. Wszystko jest marnością. Człowiek, który gromadzi bogactwa, człowiek, który szuka przyjemności i wiedzy, wszystko to przemija z czasem. To, co pozostaje, to bojaźń Boża. Tylko ona jest wieczna. Gdy byłem młody, myślałem, że ludzka mądrość jest kluczem do wszystkiego. Ale prawdziwa mądrość polega na tym, by bać się Boga i przestrzegać Jego przykazań. Refleksja Salomona jest głęboka i poruszająca. Mówi on o lekcjach, które wyniósł z życia pełnego władzy i splendoru, ale także o żalu i poszukiwaniu wyższego celu. Jego przesłanie o ulotności życia, pustce pogoni za bogactwem i przyjemnościami oraz o znaczeniu służby Bogu jest ponadczasową radą. To cenne przypomnienie, że choć możemy dążyć do sukcesu i potęgi, prawdziwe bogactwo tkwi w pokornym życiu, skoncentrowanym na tym, co naprawdę ma znaczenie. Co sądzisz o tej refleksji? Zostaw swój komentarz poniżej, podziel się swoimi przemyśleniami, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, nie przegap okazji, by być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi treściami.